Życie trwa tylko dzisiaj. Ono jest, to co było, już nie wróci, to co jest, to jeszcze nie wiadomo, czy będzie, a, a życie, jeżeli chcesz żyć naprawdę, to, to, to trzeba się skupić na tym dniu, który jest. Oczywiście są pewne plany, są pewne, możesz się wiele nauczyć z przeszłości, wyciągając wnioski, natomiast żyje się tylko dzisiaj i kiedy się budzę rano z moją żoną, poświęcamy trochę czasu na to, żeby, żeby podjąć dobre decyzje, modląc się wspólnie, nie?
No to piękna tradycja.
To już to nie jest tradycja, to jest walka.
Z czym?
To jest walka o przeżycie.
Po prostu?
Tak. Każdego dnia podejmuję, podejmuję, podejmuję rękawice, żeby przeżyć, żeby nikogo nie zranić, właśnie nikogo nie pobić, żeby podjąć dobre decyzje, żeby nikogo nie sądzić, żeby mieć cierpliwość też do siebie, nie sądzić siebie, nie przyjmować upadki, przy, przyjmować konsekwencje złych wyborów. To jest walka, nie? Bo, bo łatwo jest się zbuntować na, na siebie samego i wtedy jest ta agresja właśnie i, ta, i wobec siebie i innych, nie? A to kurde do niczego nie prowadzi, to nie jest w ogóle kreatywne.